Chyba większość osób podróżujących samolotami doświadczyła opóźnionego lub odwołanego lotu. Przyczyną tego typu sytuacji bywają najczęściej niesprzyjające warunki pogodowe. Zdarza się jednak, że samolot nie może wystartować z dużo bardziej zaskakujących powodów. Od zbyt małych piżam w pierwszej klasie po nieprawidłowy sposób podania orzeszków. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na listę 10 najdziwniejszych powodów, przez które lot został opóźniony lub odwołany. A partnerem dzisiejszego odcinka jest Speakly, aplikacja, dzięki której nauczycie się języka nawet 5 razy szybciej niż normalnie. Już w 3-4 miesiące możecie porozumiewać się płynnie po angielsku, niemiecku, francusku, hiszpańsku, a nawet fińsku. Speakly nie bombarduje Was losowymi słówkami bez żadnego planu, ale uczy Was słów i zdań na podstawie ich przydatności w prawdziwym życiu. W pierwszej kolejności naprawdę ważne rzeczy, dopiero później te mniej istotne. Zaledwie 10 godzin nauki da Wam aż 42% biegłości w danym języku. Po 100 godzinach poradzicie sobie w praktycznie każdej sytuacji. To kto z Was ma ochotę mówić w nowym języku do końca roku? Kliknijcie w link w opisie pod tym filmem i rozpocznijcie darmowy 7-dniowy okres próbny. Jeśli się Wam spodoba, otrzymacie 60% zniżki na roczny abonament. Ze Speakly możecie korzystać zarówno na Androidzie, iOS, jak również w przeglądarce internetowej. Jeszcze raz zapraszam, tymczasem wracamy do odcinka. Numer 10. W październiku 2016 roku samolot angolskich linii lotniczych TAG z Porto do Luandy niespodziewanie zmuszony był lądować w Lizbonie po tym, jak załoga otrzymała informację, że w ich luku bagażowym wciąż może znajdować się pracownik obsługi naziemnej. I tak rzeczywiście było. Jak się okazało, nieszczęśnik zasłabł tam jeszcze przed startem podczas układania bagaży. Numer 9. W listopadzie 2016 roku samolot Air France z Kuala Lumpur do Paryża doznał aż 24-godzinnego opóźnienia, ponieważ jego załoga wolała surfować na Bali. Podczas obowiązkowej przerwy w pracy członkowie załogi postanowili skorzystać ze sprzyjającej pogody i spróbować surfingu na Bali. Nie przewidzieli jednak, że z powodu erupcji wulkanu na sąsiedniej wyspie Jawa ich lot powrotny do Kuala Lumpur zostanie odwołany, a oni sami nie będą w stanie dotrzeć do pracy na czas. Numer 8. W maju 2016 lot American Airlines z Filadelfii do nowojorskiego Syracuse został wstrzymany na 2 godziny po tym, jak jedną z pasażerek zaniepokoiło podejrzane zachowanie pasażera siedzącego obok, a mianowicie wykonywanie przez niego skomplikowanych obliczeń matematycznych. Po usunięciu go z samolotu i przesłuchaniu przez służby okazało się, że mężczyzną tym był niejaki Guido Mencio, znany i poważany ekonomista, który pracował właśnie nad różniczkowym równaniem matematycznym. Numer 7. W grudniu 2014 roku wiceprezes linii Korean Air, Heather Chow, zrobiła imbę w samolocie odlatującym z lotniska JFK w Nowym Jorku po tym, jak jeden z członków załogi podał jej orzeszki makadamia w oryginalnym opakowaniu zamiast na talerzu. Kobieta, de facto córka prezesa linii, nakazała zawrócić samolot z powrotem do bramki, aby wyrzucić Pracownika, który jej zdaniem nie obsłużył jej tak, jak na pierwszą klasę przystało. Spowodowało to około 20-minutowe opóźnienie. Ostatecznie kobieta została aresztowana i skazana na rok więzienia. O incydencie było tak głośno, że doczekał się on nawet własnego hasła w Wikipedii. Afera Orzechowa. Numer 6. W sierpniu 2012 roku pewna para pasażerów na pokładzie linii Qantas lecąca z Los Angeles do Melbourne zażądała opuszczenia samolotu, ponieważ oferowane w pierwszej klasie luksusowe piżamy nie były dostępne w ich rozmiarze. Para odmówiła też piżam z biznes klasy, które mimo że były dostępne w ich rozmiarze, to najwyraźniej nie były wystarczająco luksusowe. Ostatecznie załoga ustąpiła i wypuściła obrażoną parę z samolotu. Pilot nie miał problemu z poinformowaniem pozostałych pasażerów, dlaczego lot został opóźniony o 30 minut. Co zabawne, para wręcz chciała, aby załoga powiedziała wszystkim, dlaczego samolot jeszcze nie odleciał. Najwidoczniej myślała, że ludzie będą z nimi sympatyzować. Tymczasem po komunikacie pilota praktycznie cały samolot wybuchł śmiechem. Numer 5. W 2017 roku lot z Londynu na Barbados opóźnił się o ponad 5 godzin, ponieważ w samolocie nie było wystarczająco papieru toaletowego. Incydent ten opóźnił również lot powrotny o 6 godzin, a potencjalne koszty poniesione przez linię British Airways na odszkodowania dla pasażerów wyniosły prawie 300 tysięcy funtów. Numer 4. W 2012 roku start samolotu Air Canada z Halifax do Toronto został opóźniony o niemal 4 godziny po tym, jak kot jednego z pasażerów wydostał się z transportera. Dziesięcioletni Ripples najpierw skierował się do pierwszej klasy, a następnie, być może zawiedziony brakiem piżamy w jego rozmiarze, do kokpitu, gdzie ukrył się w tak zwanej awionice. O ile sam kot odnalazł się dość szybko, tak samolot przed ponownym startem musiał zostać dokładnie sprawdzony pod kątem ewentualnych uszkodzeń spowodowanych przez wizytę kota w okablowaniu. Numer 3. W lipcu 2016 liczne opóźnienia lotów spowodowało prawie 400 żółwi diamentowych, które próbowały przedostać się na pas startowy nowojorskiego lotniska JFK i części z nich się udało. Lotnisko znajduje się w bezpośrednim sąsiedztwie bagien Jamaica Bay, które są siedliskiem żółwi, które co roku mniej więcej w połowie lipca szukają specjalnego miejsca do złożenia jaj, głównie w piasku wzdłuż lotniska. Numer 2. W październiku 2018 roku dwóch pilotów po służbie opóźniło lot Thai Airways z Zurychu do Bangkoku o ponad 2 godziny, ponieważ byli niezadowoleni z faktu, że nie otrzymali oni miejsc w pierwszej klasie, nawet mimo że pierwsza klasa była już w pełni obsadzona. Odmówili oni siedzenia w klasie biznes razem z plebsem, co gorsza piloci będący na służbie przyznali im rację i odmówili startu, dopóki ich koledzy po fachu nie usiądą tam, gdzie chcą. Dopiero po około 2 godzinach dwoje pasażerów z pierwszej klasy niechętnie, ale zgodziło się ustąpić miejsca paniczom i przenieść się do niższej klasy biznes. Numer 1. W kwietniu 2013 roku samolot Philippine Airlines z Manili na wyspę Bohol odleciał z 30-minutowym opóźnieniem, ponieważ dwóch pasażerów zasnęło podczas masażu w jednym ze stoisk na lotnisku. Kiedy w końcu się obudzili i dotarli do samolotu, zostali powitani przez resztę pasażerów mieszanką oklasków i buczenia. Okej, tym buczącym jak Seicento po spotkaniu z kolumną szydło akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie odcinki na Planecie Faktów, tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach na kanale. Cześć!